Halo, halo, witam was wszystkich po dość długiej przerwie. Trochę mnie nie było, ale wracam do was z nowym materiałem, a mianowicie będę ogrywać Kangurka Kao. Jest to nowa część z serii, która swoją premierę będzie miała w tym roku, aczkolwiek teraz twórcy nam udostępnili wersję demonstracyjną. Zamierzam ją sobie ograć i zobaczyć, co to jest za seria, bo szczerze mówiąc nie grałem w poprzedniej części, ale są na pewno bardzo ciekawe. No, także zapraszam was do oglądania.
Nikt nie widział? O, miałem szczęście. Nie chciałbym, żeby to trafiło na Kangutuba.
No dobra. Widzimy tutaj fajnego kangurka z...
Rany!
O kurde.
Gdzie masz resztę?
Prace w toku. Stara mistyczna metoda wędrówka duchów.
Super! Może ja też się kiedyś nauczę.
Może. Teraz skup się. Znajdź terrora. W razie czego jest tutaj.
No dobra. Gra coś ma dziwnego z dźwiękiem. Ja już ten dźwięk ustawiałem, próbowałem ustawić, lecz trochę nie wychodziło. Niektórych dźwięków jakby nie da się w ogóle wyciszyć. Okej, mamy tu podwójny skok. To jest fajną informacją. No więc, kurde, trochę mi to przypomina Crash Bandicoot. Ale gra na pewno ma też swój specyficzny wygląd. No, biegamy sobie kangurkiem w jakichś śmiesznych rękawicach. Okej, tutaj coś jest. Co to jest? Bomba. Niektóre zniszczalne skrzynie mogą zawierać nieprzyjemną niespodziankę. Okej. To co, mam nie rozwalać tych skrzyń? O kurde. Dobra, trzeba po prostu uważać przy rozwalaniu ich. Niektóre zawierają monetki. Okej, tutaj jest jakaś pułapka. Na szczęście nie wpadłem w nią. No i dobra. Zobaczymy, jak moje umiejętności zręcznościowe dadzą sobie radę. Mamy jakąś... Okej. No nie udało się. Nie wiem, czy tak ma być. Czy tak mam skakać na to. Ale chyba powinienem.
Ło. Ja bym uważał. No dobra. Tutaj jest... Da się jakoś pod tym przejść? Okej, da się przeturlać. Mamy skarb na górze. Co jest w środku? No pieniądze, a co innego. O, ale dużo pieniędzy. Okej, mamy chyba checkpointa. To chyba checkpoint jest. Kolejna podpowiedź. Użyj ataku ogonem, spacja plus lewy przycisk myszy, by trafić w przedmioty znajdujące się wyżej niż Kao. No dobra. Czaję. Nie wydaje się takie skomplikowane. Dobra, co się tu dzieje? <laughs> No dobra. Mamy pierwszego wroga, który został szybko unicestwiony. Bardzo sympatyczna gra. O kurde, bomba. Ajajaj. Ona ma jakiś timer? Chyba tak. O cię, panie. Tu trzeba szybko reagować. O kurcze. No nie, straciłem serce. Ajajaj. Kolejne pieniążki. O kurde. Tu trzeba szybko to robić. Ej, fajna gra. Myślałem, że ona będzie jakaś, kurde, trudniej, łatwiejsza w sensie. Ale tutaj się okazuje, że trochę nieoczywiste są niektóre rzeczy. Dobra, znowu mamy jakąś scenkę. Czy to jest jakiś boss? Jakąś żabę. Ale my ją robimy. O kurde, dwie żaby. Wiecie, to chyba nie jest boss. Raczej to nie jest boss. <laughs> Okej, jakaś zapadająca się beczka. Na dole jest jeszcze jedna żaba. Wow. Ej, to było fajne. Dobra, zniszczmy tę żabę. Mamy żyćko. O kurczę. Uhoho, widzieliście to?
Że się spisałeś.
Nie wiedziałem, że takie rzeczy ja potrafię. Włam do domu. Bierzemy hajs. Trzeba uważać, bo tych serc nie jest za dużo. Tutaj nic nie ma. Tutaj są beczki, które się zapadają. Ło.
Te rękawice naprawdę pomogły mi spuścić ropuchom łomot. Nie wiem, o co tyle hałasu. To zwykłe rękawice.
Potężny artefakt nazywasz zwykłym? Pluszowa zabawka jest zwykła.
Hej! Nie mieszaj w to pana Bobra.
<laughs>
Hej! Co to jest?
Nie!
O, to nie ja!
Tak, nie ty.
No wreszcie! Nie mogłyśmy już dłużej słuchać tego nudnego starego pryka.
<laughs>
Więc to prawda! Jesteście zdeprawowane.
Nawet się nie znamy, a ty już nas obrażasz? Może jednak jakoś się dogadamy.
Przepraszam, nie chciałem.
I znów nasze nadzieje zostały rozwiane. Tak szybko. No cóż, jesteśmy wieczne rękawice, a to, co widzisz przed sobą, to wieczny świat.
Okej. Rękawice mówią. O. No ciekawa gra, naprawdę. No dobra. Co to jest za pasek, który mi się kończy? Okej, dobra. To mi chyba daje jakąś moc. O nie. Dobra, nie umarłem. Ja nie wiem, mam się śpieszyć, czy co? Chyba nie, bo tutaj mam bo to jest odnawialne. Ten klejnocik się odnawia tutaj. Skaczemy sobie. Nie zebrałem pieniążka. Ale mamy checkpointa.
Kao, ty byłeś?
No wiesz, że zazdrosny?
Dobra, już wiem, o co chodzi z tymi klejnotami. Jak je rozwalę, to platformy mi się pojawiają na pewien czas. Także to już mamy za sobą. Totemy bumerangi, co to jest? Uderz w kamienną głowę i weź wieczny bumerang do rzucania. No dobra. Chwyćmy to. No dobra. Rzucanie jest dość łatwe. Ja nie wiem, czy te pieniążki zbierać. Klejnocik sobie zbiorę. Na pewno jest coś wart. Ha, dobra. Pieniążki. I checkpoint.
Ło. Daliśmy radę. <laughs> Żaby sobie robią koncert. Ropuch dystansowy. No to będzie nas strzelać. Aha. Nie zapowiada się za ciekawie. Mamy poradę. Pokaż mi, jak mam na niego działać. Ciśnij lewy przycisk myszy w powietrzu, by przeprowadzić atak ogonem. Możesz także użyć tego ruchu w powietrzu, by odbijać pociski wrogów. Dobra, zastosuję to. O! Dało się. O kurde, tam strzelają do mnie jeszcze inni. O, teraz mi się udało. Zbierzmy pieniążki. O, zdobyliśmy literę A. Kao. Co, bijemy się z tymi żabami? O, ale wykończenie. I boom. Kozackie to jest. O nie, zaraz umrę. No, przez chwilę mogło być źle. Także trzeba naprawdę uważać na te żaby. Okej, mamy jakieś tajemnicze miejsce. Trzeba zawsze patrzeć na takie rzeczy jak wodospady. O kurcze, pająk. Wielka bestia. Au. Mogę go zniszczyć? Może lepiej nie. To nie jest chyba wymagane. Co to jest? Aha, dobra, rozumiem. Uważajmy na te rozdymki. Ło, dobra. I skrzyneczka.
Co dalej? Nie gadaj, że nie mogę iść dalej. Żartujecie sobie ze mnie. Ej, chwila. To już koniec? No na to wychodzi. Już nic nie mogę dalej zrobić. Dobra, to jednak jeszcze nie był koniec. Tak naprawdę tutaj, gdzie była ta scena, to po prostu trzeba było się wspiąć. Także mamy tu kolejne przejście. Możemy iść dalej. Okej, znowu mamy ogniopluj. To wygląda groźnie. To bym tu uważał. Zdobywamy sobie pieniążki. Bierzemy sobie jeszcze raz bumerang. Dobra. I cyk. Nie no, tutaj kangurek wymiata totalnie. On tymi swoimi rękawicami mógłby wszystkich potłuc. Ale trochę niefajnie, że się tak do domu włamuje. To na pewno nie jest dobry przykład. Ale co zrobisz? I tak są chyba opuszczone. Mamy checkpointa. To jest dobry znak. Mamy D. Mamy dużo D. Nie wiem, o co chodzi. Co to jest za grzybek? To jest przycisk do otwarcia bramy. Ale ja bym chciał jeszcze tam na górze zobaczyć, co jest grane. No nie. To przejdźmy w takim razie przez bramę. Może tam będzie inne wejście. No chyba tak nie przejdę, nie? Może? Dobra. Na szczęście woda jest płytka. Checkpoint. Załatwiałem muchę jednym strzałem. Bang. Dotarliśmy do tego miejsca. Aha. To jest jakaś łamigłówka.
O. Dobra, już czaję, o co chodzi. Robimy takie coś. To trzeba przesunąć. Udało się. Rozwiązałem zagadkę. Czy tam coś jeszcze nie było? Tutaj chyba coś jeszcze było. Tak. Mamy tutaj kolejne przejście. Trzeba kliknąć w grzybka. Aha. Czaję, o co chodzi. Mamy to? Teraz. Musiałem kliknąć dwa naraz. Mamy O. A K? O kurczę, K chyba przegapiłem, wiecie? Jest taka możliwość, że przegapiłem K. No trudno, nie dowiemy się, co będzie, jak to wszystko zbiorę. Założę się, że jakieś punkty dodatkowe, bonusowe. Dobra. Tutaj trzeba teraz... Ajajaj. To nie było zbyt dobre. Checkpoint. Dobra. Ale bar. Kurde, te żaby to mają się chyba dobrze tutaj, nie? W tej grze. Trzeba zrobić tu jakiś raban. Bang. Tak się robi w barze zamęt. <laughs> Dobrze się spisałeś. No jasne. Upuściły jedną z tych run. Świetnie, mam już dwie. Dobra, mam jakiś fragment życia. Chyba wiem, o co chodzi. Myślę, że jak zbiorę wszystkie cztery kawałki, to będę mieć po prostu dodatkowe życie. Także będę śledził. Poziom zaliczony. No niestety nie zdobyłem literki K. Trudno. Trudno, trudno. Nie zdobyłem wszystkiego, ale na pewno mam większość. Także... O! Także to koniec tego poziomu. Ha.
Nie spodziewałem się. No aczkolwiek trudno, no. To była i tak wersja demonstracyjna gry. Premiera, przypominam, będzie w tym roku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście tak jak i ja. Gra na pewno spełni oczekiwania wielu. No i co? To wszystko. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się.